Podpisujemy umowy na przykład wesela na 2 lata do przodu. Ubezpieczamy się w umowach klauzulami, że możemy podnieść te ceny o pewien wskaźnik, osobnie proporcjonalnie do wysokości inflacji. Każde podniesienie cen wiąże się ze spadkiem popytu, który też właśnie, no też jest naszym tutaj podstawowym problemem teraz, że trzeba bardzo teraz rygorystycznie panować nad kosztami. Też taka niepewność w sumie co do popytu. No temat rzeka.
Dzisiaj moim gościem jest Krzysztof Przyłucki, współwłaściciel Folwarku Łękuk, zatem jesteśmy na Mazurach. Krzysztof, ja dzisiaj chciałem z Tobą porozmawiać trochę na temat głównych problemów, z jakimi hotelarstwo ogólnie, ale Ty się spotykasz na co dzień. Największe wyzwania. Gdybyś miał wymienić 3 lub 4 największe przeszkody dzisiaj w branży, które napotykasz tak na co dzień, to co to by było?
O, to mógłbym wymieniać długo.
<laughs> Dlatego powiedziałem tylko 3 albo 4, wiesz, kluczowe, priorytety.
Tylko trzy. Okej. No pierwszy, najważniejsze chyba to taka niepewność, bo planujemy przyszły rok, planujemy budżet, podpisujemy umowy na przykład wesela na 2 lata do przodu. No i nie bardzo wiemy, jaką cenę tam wpisać, jakie warunki, ile będzie nas kosztował prąd, ile będą nas kosztowały surowce, wynagrodzenia. I to jest największy problem.
To pierwszy.
Tak, drugi problem to jest no, też taka niepewność w sumie co do popytu na najbliższy czas i właśnie na przyszły rok, na przyszły sezon, wysoki sezon wakacyjny.
Dobra, to drugi problem.
No a trzeci problem to myślę, że nadal ludzie. Jak ich zatrzymać, jak ich utrzymać w momencie, kiedy no wiadomo, jest duża inflacja, rośnie wynagrodzenie minimalne od 1 stycznia, więc no, wszystkim trzeba też wynagrodzenia podnosić.
Czyli presja płacowa, rozumiem, tak?
Tak.
No dobra, no to teraz jak wymieniłeś te 3 najważniejsze problemy, wiesz, na co dzień prowadzisz ten biznes, no nie zamykasz go, więc musisz stawić temu czoła, tak? Tym wyzwaniom.
No nie mam wyjścia.
Więc chciałem zapytać Cię, wiesz, o Twoje jakby sposoby. No to jak sobie radzicie? Pierwszy, niepewność, planowanie, wiesz, umów na przyszły rok, bo jakby to podałeś jako przykład, surowce, że mogą drożeć i tak dalej, i tak dalej, więc kontraktujecie wesela czy inne imprezy okolicznościowe. No to jak to robicie? No bo kontraktować trzeba, jeżeli przychodzi ktoś zainteresowany, tak? Jak zabezpieczacie własne interesy?
Dokładnie. No tutaj mamy, nawet się rozmowa odbywała przed chwilą z parą, która jest zainteresowana weselem na przyszły rok albo może 2024.
No radzimy sobie w ten sposób, że zawieramy klauzulę, oczywiście określamy sobie te koszty, jakie nam się wydaje, że będą za rok czy za 2 lata. Zakładamy sobie pewien bufor wzrostu, ale oprócz tego też ubezpieczamy się w umowach klauzulami, że możemy podnieść te ceny o pewien wskaźnik, oczywiście nie arbitralnie, nie o dowolną wielkość, bo to by było nie w porządku wobec naszych kontrahentów, no ale stosownie proporcjonalnie do wysokości inflacji.
Jak reagują na to właśnie na przykład taka młoda para, która przyszła z wami tutaj, wiesz, ustalać warunki współpracy na przyszły rok albo być może za 2 lata do przodu. Jak reagują na takie propozycje takich klauzul?
Rozumieją to, często dopytują się, tak? Chcą wiedzieć dokładnie, jak to będzie wyglądało. Dajemy też sobie bufor, tak, że możemy to zrobić najpóźniej na pół roku przed daną imprezą, więc oni jeszcze mogą zrezygnować wtedy, tak, więc mają czas na to, żeby ewentualnie znaleźć innego dostawcę, gdyby im się to nie spodobało. Myślę, że to się niestety powoli staje standardem w branży i nie tylko naszej branży, te klauzule inflacyjne, no bo no, trzeba się jakoś zabezpieczać, tak? My nie możemy sobie pozwolić na to, żeby się za rok okazało, że musimy dołożyć do imprezy, no bo źle coś oszacowaliśmy, rząd podniósł ceny albo zdarzyło się coś jeszcze innego.
Nie no, dzisiaj wydaje mi się, że bardzo nierozsądnym byłoby, jeżeli ktoś by nie dbał, któryś też z hotelarzy czy organizatorów wydarzeń, eventów, no, o swoją przyszłość tak naprawdę. Więc wydaje mi się, że to jest jakby kluczowe i ktoś, kto tego nie robi, no to jakby słuchajcie wskazówek Krzysztofa, myślę, że warto akurat pod tym kątem się zabezpieczyć. Kolejny problem, który wymieniałeś, przypomnisz?
Mhm. No problem generalnie wzrostu kosztów, tak?
No dobrze, no to jest, to dzisiaj was to spotyka i oczywiście nie wiemy, co będzie za miesiąc, za dwa, za trzy, czy za dwa kwartały najbliższe, czy za pół roku.
Mhm.
No ale też musicie kontynuować swoją działalność. No to jak zabezpieczasz swój interes? Czy, no rozumiem, że reagujecie, pewnie jakieś podwyżki poszczególnych usług są realizowane. To jeśli tak, to powiedz mi, ile takich podwyżek w tym roku już musiałeś przeprowadzić właśnie z tego powodu inflacyjnego? No i czego się spodziewasz? Nie wiem, na przykład do końca roku jeszcze. Czy jeszcze będziesz w jakiś sposób musiał interweniować, aby bronić swój własny biznes?
Co do tych podwyżek, to nie jest takie proste, tak? Każde podniesienie cen wiąże się ze spadkiem popytu, który też właśnie, no też jest naszym tutaj podstawowym problemem teraz, że no ludzie oszczędzają, zaczynają oszczędzać i oczywiście w pierwszej kolejności na czym oszczędzają? No nie na swoich podstawowych potrzebach, nie na spłacie kredytu, tylko na wyjeździe do hotelu czy pójściu do knajpy. Więc to się na nas odbija w pierwszej kolejności. I tym bardziej się odbija, jeśli te ceny wywindujemy. Więc nie możemy przenosić tej całych naszego wzrostu kosztów na klienta. Oczywiście, że no w jakimś zakresie tak, no bo inaczej nie, no też nie możemy sobie pozwolić, żeby dokładać do interesu. Choć de facto w takim okresie zimowym to i tak musimy dokładać.
Mhm. No więc jeszcze może dwa słowa o obiekcie, bo jakby nie każdy musi wiedzieć. Oczywiście można sobie wygooglować, szybko sprawdzić, ale możemy szybko podpowiedzieć, gdybyś mógł jakby określić tak bardzo szybko, w kilku zdaniach dosłownie specyfikę tego miejsca.
Folwark Łękuk mieści się na Mazurach, ale na takich nieoczywistych Mazurach, tak zwanych dzikich Mazurach, tuż obok Puszczy Boreckiej, gdzie jest najczystsze powietrze w Polsce, ale gdzie do najbliższego miasta jest 30 ponad kilometrów, to jest Giżycko. Więc jesteśmy w takim miejscu, gdzie trudno trafić tak przy okazji, nie jesteśmy bezpośrednio przy żadnej drodze, trzeba wiedzieć, gdzie jesteśmy i chcieć tu przyjechać, tak? I to jest takie miejsce, gdzie jedzie się po to, żeby odpocząć od zgiełku miasta, od może telefonu, komputera, pójść do lasu, totalnie się zresetować.
A jak duży jest to obiekt?
Mamy około 100 miejsc noclegowych, około 40 pokoi.
Jasne. No dobra, no to wróćmy teraz do tych podwyżek. Powiedziałeś, że no każda podwyżka wpływa na zmniejszenie popytu. Zauważyłeś to w tym roku, podnosząc ceny? Jeśli tak, to w jakim stopniu? Czy jesteś w stanie w ogóle to określić, że popyt zmalał ci w stosunku do ubiegłego roku tego samego okresu na przykład o 10, 15, 20%? Czy jest to zauważalne już? Czy uważasz, że to dopiero jest pewna inercja, pewna bezwładność i dopiero będzie zauważalne za moment, za jakiś czas?
To już było mocno zauważalne w sezonie letnim. No wcześniej to trudno było porównywać, bo w różnych okresach byliśmy zamknięci, w różnym stopniu, różne ograniczenia obowiązywały, ale latem w stosunku do roku ubiegłego, czyli lipiec, sierpień, no to była różnica już około 25%.
Więc dużo. I to nie było tylko u nas, ale no, z tego co wiem, to na całych Mazurach wyglądało to podobnie. Szczególnie początek lata zaczynał się bardzo słabo.
Ale czy myślisz, że to jest spowodowane tym właśnie, że no, branża musiała podnosić ceny i generalnie wyjazdy dla konsumentów zdrożały, w związku z tym oni podróżowali mniej, czy jakiś inny powód w tym wszystkim upatrujesz? Właśnie, podróżowali mniej, czy ponieważ sami nie mieli pieniędzy, czy podróżowali mniej, ponieważ zauważyli, że branża turystyczna podniosła ceny? Po prostu jest dla nich to za drogo albo drożej.
Myślę, że tu wiele czynników, kilka czynników zagrało. Warto też wspomnieć o tym, że ludzie zaczęli dużo więcej jeździć za granicę, latać samolotami, co wcześniej no, nie do końca było możliwe, nie wszędzie, więc trochę się taki odłożony ten popyt zagraniczny skumulował. I te proporcje się trochę zmieniły, tak? Bo u nas te ceny wzrosły, a na przykład w takim Egipcie, gdzie mają to szczęście, że no nie mieli Polskiego Ładu, nie muszą ogrzewać węglem, gazem i czym tam jeszcze i nie mają takiej inflacji, to oni mogli utrzymać te swoje ceny, tak?
Mhm.
Więc nagle te relatywnie nasze ceny poszły do góry. Wzrosła płaca minimalna i staliśmy się mniej konkurencyjni no, w ogóle jako kraj, tak?
Mhm. Mhm.
W porównaniu do takich wyjazdów, takich no, destynacji typu Egipt, Turcja.
Dobrze. Jaka recepta, a jaką ty masz receptę na to, żeby jednak zatrzymać gości u siebie na rodzimym rynku, a szczególnie żeby przyjeżdżali do Folwarku? Jaki masz na to pomysł, który działa u ciebie, albo ewentualnie który może zadziałać gdzie indziej, gdybyś mógł podzielić się tutaj, wiesz, z branżą, może dasz jakąś wskazówkę, jakąś podpowiedź, tak? Co u ciebie się sprawdza?
No po pierwsze, no, trzeba bardzo teraz rygorystycznie panować nad kosztami. I jeśli inwestować, to w takie rzeczy, które te koszty w dłuższym okresie obniżają. My na przykład zainwestowaliśmy teraz w październiku w fotowoltaikę. Mamy ogrzewanie od zawsze, mamy tak nietypowo, bo myślę, że nie znam drugiego hotelu, który się ogrzewa słomą.
Mhm.
Ale akurat u nas jest to możliwe, bo mamy gospodarstwo rolne i tą słomę mamy własną tutaj z okolicznych pól, nie musimy jej kupować, zwozić.
I to jest konkurencyjna cenowo forma grzania, tak?
To jest dość kosztowne w inwestycji, bo na początku no, trzeba, bo to jest osobny budynek, plus kawałek rurociągu, który transmituje to ciepło, bufor ciepła, jest do tego potrzebny duży piec, więc to jest dosyć kosztowne, ale później no,
Jakby paliwo? Tak? Mhm.
Nie mogę powiedzieć, że nic nas to nie kosztuje, bo tą słomę też trzeba zebrać i później dokładać do tego pieca, ale no kosztuje nas to w tym momencie o wiele, wiele mniej niż każdy inny opał, jaki byśmy mieli.
Czy wasze zasoby tego paliwa, czyli tej słomy, którą zbierzecie w sezonie, wam wystarczy na cały sezon zimowy?
Tak, to jest akurat tyle, że nam wystarcza, nawet trochę więcej. Także mamy pewien zapas i tak.
Dobra, wróćmy do tych wskazówek, do tych tipów, co robisz. No powiedziałeś właśnie, że zainwestowaliście w fotowoltaikę, no bo rozumiem, jest to kolejny pomysł na to, żeby nie dać się rosnącym kosztom energii. Co jeszcze?
No i trzeba mieć też pomysł na to, żeby się wyróżnić, żeby mieć jasną wizję tego, kim chcemy być, do kogo chcemy trafić, z czym, co zaoferować, no i się tego trzymać, tak? I no, jeśli ktoś woli jechać do dużego kompleksu hotelowego w Egipcie na przykład, na all inclusive, siedzieć od rana do wieczora tam w hotelu i pić drinki przy basenie, to okej, tak? Ale może to nie jest konkretnie nasz klient, tak? Do nas przyjeżdżają ludzie, którzy biorą rower, jadą na cały dzień do puszczy, czy biegają właśnie, czy w inny sposób spędzają aktywnie czas, czy po prostu chcą odpocząć od tych tłumów, tak? I jeśli taką ofertę dobrze przedstawimy, sprofilujemy i będziemy się tego trzymać, do tego zdrowe jedzenie, wypoczynek w spa, to jestem przekonany, że będziemy mieli nadal klientów i te trochę też wyższe ceny, ale w granicach rozsądku, no nie będą dla nich problemem.
Dobra, Krzysztof, to przechodzimy do trzeciego punktu. Pracownicy, personel, presje płacowe tak naprawdę. No to jak sobie z tym radzisz?
No temat rzeka. <laughs> Myślę, że w każdej branży, w każdym hotelu w naszej branży, no my jesteśmy dodatkowo, mamy ten problem, że właśnie jesteśmy w takim miejscu, jakim jesteśmy, tak? I no bazujemy też na ludziach stąd, z okolic, po prostu z okolicznych wiosek, tak?
No ale wiesz, no, oni też przychodzą, rozumiem, tak, bo widzą, co się dzieje na rynku i oczekują więcej, tak, chcemy więcej zarabiać.
Właściwie
No i jaki tu jest pomysł, wiesz, jak sobie ty z tym radzisz, no bo nie możesz odsyłać zapewne ludzi z kwitkiem, po prostu powiedzieć nie, bo nie, tylko no, trzeba w jakiś sposób reagować, więc nie wiem, jaki ty masz jakby pomysł, żeby po pierwsze utrzymać pracowników, czyli zbudować tą lojalność, że oni chcą tutaj pracować i rozumieją sytuację i być może nie chcą horrendalnych podwyżek takich, na które obiekt nie stać, no ale pewnie no, proza życia zmusza ich do tego, żeby jednak oczekiwać większych wynagrodzeń.
jasne.
No i teraz no jakby mówię, no pytanie, jak to rozgrywasz, tak? Co tu można podpowiedzieć, wiesz, no właśnie innym hotelarzom, no, którzy też dokładnie z tym samym się borykają, tak jak wszyscy, tak? Już nawet nie mówimy tutaj o twojej sytuacji, gdzie jakby poszukiwania pracownika no, też są w pewnym sensie ograniczone, no bo jesteś faktycznie no, niemalże pośrodku niczego, tak? Tu do ciebie trzeba dojechać do pracy i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Ale no mówmy już o tym, że załóżmy masz ten komplet pracowników, no ale no właśnie, trzeba ich utrzymać, żeby oni nie uciekli. To jakie masz sposoby na to, żeby tą lojalność pracowników, wiesz, no utrzymywać na odpowiednim poziomie takim, no żeby oni po prostu czuli się związani z tym miejscem?
Wiesz, ja wychodzę z założenia, że trzeba być uczciwym przede wszystkim. Trzeba uczciwie komunikować pracownikom, w jakiej sytuacji jest firma, na co nas stać, na co nas nie stać. Do tego no, budowanie tego zespołu, budowanie dobrej atmosfery w firmie jako całości, tak, żeby ludziom się chciało tutaj przychodzić do pracy, tak. Oczywiście, że wynagrodzenie ma znaczenie, ma podstawowe znaczenie, bo ludzie muszą się za to utrzymać, muszą pokryć swoje wydatki, ale dużo, dużo chętniej zaakceptują no te właśnie ograniczenia nasze finansowe, kiedy będą traktowani w firmie z szacunkiem, kiedy będą widzieli, że nam też na nich zależy i po prostu będzie się im dobrze tutaj pracowało. Nie? To zresztą też się potem odbija na stosunku do gości, bo jeśli pracownik jest dobrze traktowany, to on też tego gościa dobrze traktuje i to później działa. My też inwestujemy w nich. No. Staramy się na tyle, ile mamy możliwości finansowych, robić szkolenia, organizować, wysyłać ich na konferencje, tak żeby oni się rozwijali, tak? I to też jest, myślę, bardzo, bardzo cenione przez pracowników.
Okej.
Natomiast no, nie mam też cudownych rozwiązań, no bo sytuacja jest ciężka, bo nagle trzeba wyciągnąć no, kilkanaście procent więcej na ten budżet płacowy od 1 stycznia i to jeszcze w takim martwym momencie dla nas, no bo gdyby to było w środku lata, no to tam przynajmniej widać, no jest duży ruch, ale zimą na Mazurach, no poza tymi weekendami, Boże Ciało, to znaczy Boże Narodzenie, Sylwester, trochę ferie zimowe, to za wiele się nie dzieje, nie? I No ale cóż, no, taki mamy klimat, <laughs> takie mamy uwarunkowania i musimy sobie z tym radzić.
Mhm. Jasne. Czy chciałbyś się jeszcze podzielić jakimiś przemyśleniami na koniec tej naszej rozmowy z koleżankami, kolegami?
Myślę, że nic gorszego już nas nie powinno spotkać. Jak sięgniemy do 2019 roku, 3 lata do tyłu, gdzie wszystko hulało, po prostu aż furczało w branży i kolejne inwestycje, kolejne otwierane hotele i wszystkim się wydawało, że tak będzie wiecznie, tak?
Mhm.
A potem przyszedł COVID, kolejne lockdowny i teraz jeszcze wojna. Wojna w Ukrainie, no i wysoka inflacja. Mam nadzieję i wierzę w to, że to już jest apogeum i teraz już będzie tylko lepiej. I tego się trzymam.
I tego się trzymajmy. To jeszcze na koniec zapytam Ciebie, jak siedzimy na tej ściance, kogoś może zainteresować, co tu się dzieje, bo ja też przyjechałem jakby z okazji tego wydarzenia, tej imprezy. Jest to weekend, który będzie swego rodzaju świętem, świętem biegaczy. Jesteście takim współorganizatorem, partnerem tego wydarzenia, więc gdybyś mógł w dwóch słowach opowiedzieć właśnie jaki, bo to jest jeden z pomysłów, który realizujecie na taki weekend poza sezonem, tak? Jak sprawić, by zapełnić gości, więc podajmy taki tip jeden, tak? Konkretny akurat, który właśnie w ten weekend będzie miał miejsce, będzie się rozgrywał, więc co tutaj organizujecie, co to jest za pomysł?
Dokładnie. To jest taki weekend, gdzie mamy po prostu pełen hotel i moglibyśmy jeszcze sprzedać więcej tych pokoi. Odbywa się u nas bieg Borecka Łękuk Trail, organizowany przez Bartka Osiora, który jest również trenerem, również moim trenerem biegowym. I jutro startujemy na kilka dystansów od 5 km do 50, także to już jest bieg ultra po naszej pięknej Puszczy Boreckiej.
To ja dodam tylko, że Krzysztof biegnie ten najdłuższy dystans, czyli 50 kilometrów, a później jeszcze jak wróci z tego biegu, ma swoje obowiązki. Pewnie za chwilę o nich jeszcze opowiem, więc co mamy dalej?
Tak. A po biegu mamy bal, Borecka Łękuk Bal, gdzie wezmą udział właśnie i biegacze, i ich rodziny, i znajomi, i też ludzie niezwiązanych z bieganiem. Oczywiście zapraszamy. W ogóle jesteśmy w takiej, nasza gmina Wydminy, która jest sponsorem tego wydarzenia również, jest gminą, gdzie jest największy odsetek biegaczy w stosunku do liczby ludności. No, liczba ludności jest niewysoka, więc Warszawa na pewno tu nie jest w stanie konkurować, ale Tym niemniej no, jest to duże, myślę, osiągnięcie.
Proporcje tak, ale ja myślę, że to, nie wiem, czy jakby prawidłowo, myślę, ja też Bartka Osiora, czyli organizatora, doskonale znam od wielu lat i myślę, że to jest jego głównie zasługa, że tutaj ten odsetek biegaczy na metr kwadratowy jest taki, a nie inny.
Oczywiście on bardzo wciąga ludzi do tego biegania. Co tydzień mamy treningi na stadionie i coraz więcej ludzi także tutaj od nas, z naszego hotelu zaczyna biegać.
Ale widzisz, celowo o tym mówię, bo to jest też jeden z pomysłów, takich tipów, aby znaleźć w swojej okolicy, tak naprawdę w swoim rejonie, takiego animatora, taką osobę, która jest pewnym ambasadorem być może różnych dyscyplin, być może różnych wydarzeń kulturalnych, innych rzeczy i tak dalej, i tak dalej, z którą można no po prostu organizować tego typu wydarzenia, które są korzystne dla wszystkich, tak?
Na przykład, tak.
No, Bartek ma dzięki tobie tutaj biuro zawodów, start meta, będzie bal się odbywał, ty masz pełny obiekt, pełny hotel, będzie gastronomia furczała tutaj tak naprawdę przez cały weekend, więc no wszyscy są zadowoleni, prawda? Wydaje mi się, że to taka koegzystencja, ona naprawdę jest w cenie dzisiaj.
Ja bardzo wierzę właśnie w takie partnerstwa lokalne, tak jak mówisz, z liderami miejscowymi, którzy są naprawdę na wysokim poziomie i budowanie wspólnie czegoś fajnego.
Dziękuję Wam bardzo. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia. Dzięki, Krzysztof.
Dziękuję bardzo. Kibicujcie.